Cześć wszystkim, witam Was dzisiaj na moim kanale. Nazywam się Kasia i nagrywam do Was dziś z czeskiej Pragi. Jestem z wykształcenia dietetykiem, ale nie bardzo pracuję jako dietetyk, pracuję jako programistka, menadżer. Od czasu do czasu mam jakieś konsultacje dietetyczne dla wybranych. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj rozmawiamy o czymś, co dotyczy chyba każdego z nas i nie mogłam znaleźć czasu na ten film, ale myślę, że to wskazuje tylko na to, że ten temat jest istotny i muszę go podjąć już w tym tygodniu i to jak najszybciej. O co chodzi? Chodzi o to, jak znaleźć czas między pracą, naszymi wyzwaniami życia codziennego i jakimś życiem osobistym, życiem rodzinnym. Poza tym, że mieszkam w Pradze, to mieszkam trochę w Pradze, trochę w Polsce. Mam aktywną, dość mocną pracę zdalną, dodatkowe zajęcia, córkę, męża, który jest pracoholikiem. No i ciągle, ciągle brakuje mi na coś czasu. Jeśli macie podobne problemy albo też odczuwacie, że czasami gonicie własny ogon, no to zostańcie dzisiaj ze mną i sobie o tym porozmawiajmy. Nie wiem, jak jest u Was, ale jeśli nie spotkaliście się z tym problemem, że gonicie sami siebie, no to bardzo Wam zazdroszczę. Ja jestem osobą, która mocno przejmuje się wieloma rzeczami i próbuje być we wszystkim dobra i lepsza. I myślę, że wielu z nas tak ma. Jednak żyjemy w czasach, kiedy taka presja taka zawodowa, ciągłe wyzwania, chęć tego, żeby posiadać więcej, zarabiać więcej, spełniać jakieś oczekiwania społeczne jest tak silne to wszystko, że bardzo łatwo możemy stracić równowagę. Wszystko wymaga od nas czasu i energii, no ale musimy jakoś to wszystko sobie zbalansować. Brak tej równowagi bardzo często może prowadzić nas do różnych chronicznych problemów zdrowotnych, a ten chroniczny stres prowadzi też do różnych problemów somatycznych, nie wiem, biegunki, problemy jelitowe, bezsenność, depresja, wypalenie zawodowe. No jest tego bardzo wiele i według WHO 60% osób odczuwa taki chroniczny stres, więc myślę, że nie jestem w tym gdzieś tam osamotniona i wszyscy gdzieś za tym gonimy i bardzo ciężko często jest nam znaleźć czas na odpoczynek. Myślę, że na pewno zgodzicie się z tym, że bardzo istotne jest planowanie i wyznaczenie sobie czasu na wszystko, co jest dla nas ważne, ale myślę, że przede wszystkim powinniśmy wiedzieć, co jest naszym priorytetem i jeśli naszym priorytetem jest na przykład rodzina, praca i zdrowie, bo wiadomo, dobrze, żebyśmy mieli kilka takich priorytetów, to warto między tym jakoś balansować i po prostu odpuszczać inne rzeczy, które dla nas istotne nie są. Ja na przykład w ostatnim czasie mam tak, że skupiłam się bardzo mocno na pracę, która jest gdzieś tam numerem 1 poza córką i rodziną. I sport. Sport, zdrowie jakby powiedzmy w ten sposób, czyli wykonuję badania, dbam o jedzenie i o przynajmniej 3 treningi w tygodniu, ale żeby też się nie przebodźcować i nie przerobić za mocno.
To staram się jednak, żeby w inne dni to był raczej spacer czy rozciąganie, żeby nie przesadzić i nie przedobrzyć. No chociażby ze sportem, bo ze wszystkim możemy iść w dobrym i w złym kierunku. U mnie to planowanie jest kluczowe, ale zauważyłam, że bardzo dobrze mi też robi to, żeby wyciszać się, używać, nie wiem, albo takiej aplikacji jak Headspace do wyciszenia, albo różnych transów medytacyjnych na YouTubie, żeby się wyciszać i uspokajać. Próbuję wyłączać się z social mediów tak mocno, jak to możliwe. Jeśli już wchodzę, to raczej po to, żeby publikować swoje treści, niż żeby konsumować inne treści. I nawet miałam takie ostatnio 2 tygodnie, kiedy w ogóle nie miałam Instagrama na telefonie czy Facebooka, bo wiedziałam, że po kontaktach z social mediami jestem przebodźcowana, naładowana pomysłami innych ludzi, które nie prowadziły mnie do niczego dobrego, bo tylko powodowały, że miałam w stosunku do siebie różne oczekiwania, typu, że jeszcze nie mam zrobionej mapy marzeń na ten rok, że jeszcze sobie nie rozpisałam jakichś planów na 12-tygodniowy rok, że jeszcze czegoś tam nie zrobiłam, bo miałam swoje życie, bo moje dziecko było chore, bo miałam nową pracę. Istotne jest to, żeby mieć jakieś swoje priorytety. Dla mnie istotne jest też to, żeby patrzeć w kalendarz. Ja planuję w Google Calendar i dzielę sobie ten kalendarz z pracą i z moimi bliskimi, żeby widzieć, kiedy co mamy w planach. No i kiedy nam się coś rozsypuje, typu na przykład tak jak teraz moja córka jest w domu, no to jakoś żonglujemy naszymi obowiązkami, ale stawiamy to, co najważniejsze na miejscu pierwszym i też wiemy, co to drugie w związku, czy co to drugie, czy w ogóle w rodzinie ma w planie. Bardzo mocno też nauczyłam się mówić nie w ostatnim czasie. Myślę, że to jest istotne, żeby wyznaczać takie granice. Nawet dziś miałam taką sytuację, że mój mąż do mnie mówi, czy mogę mu wskoczyć do sklepu po tofu i tam tempeh czy coś. Ja mówię, sorry, ale już nie byłam wcześniej, odebrałam twoje paczki. Teraz wychodzę na chwilę, bo muszę przewietrzyć głowę, wracam i mam swoje sprawy i sorry, ale no tym razem nie mogę. Miałam trochę wyrzutów sumienia, bo kiedyś bym miała duże, ale wiecie, to jest kwestia no trochę praktyki, a trochę też takiego dbania o siebie i zauważenie, że musimy czasami postawić swoje sprawy i swoje priorytety jako numer jeden. Najważniejszy odpoczynek i sen i ja myślę, że ten sen jest bardzo ważny. Nawet jeśli macie problem z tym snem, ja już miałam takie momenty, że niestety musiałam korzystać z różnych medykamentów i do dzisiaj gdzieś tam czasami korzystam z suplementów czy z innych produktów, czy herbat, jakichś takich wyciszających na sen, bo ja wiem, jak ważne jest to, żeby się wyspać. Jeśli te noce są jednak przespane, to ja inaczej funkcjonuję, inaczej działam i wszystko mi idzie tak, a przynajmniej lepiej, niż w momencie, kiedy jestem niewyspana, bo jak mam zerwane noce, to jest po prostu dramat, już nie mówiąc o tym, że odspada nasza odporność, rozwalamy sobie gdzieś tam dietę po drodze, treningi i wszystko inne. Także w ogóle basic to jest jednak ten sen, planowanie i działanie w zgodzie ze sobą i z tym, co jest dla nas ważne.
Mi pomaga później, żeby usiąść i już zacząć działać. Na pewno porządek wokół siebie, poczucie, że wiem, co mam zrobić, czyli rozplanowane zadania na dany dzień i na przykład często zaczynam od tego, że pracuję po 15 minut, że zacznę chociaż 15 minut, nie? A później już się wkręcam i idę dalej, także myślę, że to też czasami działa. Zawsze będę to powtarzać, że nie musisz być idealna, aby być zdrowa, nie musisz być idealna, aby być w balansie, ale staraj się, staraj się, planuj, próbuj i niech każdy tydzień będzie odrobinę lepszy, albo odrobinę, nawet jeśli nie będzie lepszy, to niech będzie okazją na to, żeby spróbować czegoś nowego i po tygodniu stwierdzić, czy to mi odpowiada, czy mi nie odpowiada i czy ja chcę tak działać, czy nie. Bawcie się też tym swoim życiem i każdym tygodniem. Dążmy do tego, żeby nam się lepiej pracowało, lepiej żyło, żebyśmy byli w jakimś takim balansie. Jeśli znaleźliście chociaż coś dla siebie w tym nagraniu, bardzo proszę o lajka, subskrypcję, może komentarz, dajcie znać, co działa u Was, jak się macie, co u Was słychać i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
A few moments later.
Ależ oczywiście, że musiałam zapomnieć i sobie przypomnieć na drugi dzień, kiedy już wszystko jest gotowe, o kilku rzeczach, których jeszcze chcę Wam powiedzieć. Co działa na produktywność? Działanie w grupie, czyli to, że pracujemy w zespole, w grupie, w biurze, ale dla osób online zaleca się też na przykład pracę online na kamerkach z innymi, tak żeby widzieć, jak inni pracują. Może to około 15-20% zwiększyć naszą produktywność, więc myślę, że czasami warto. Na pewno warto wyautować telefon z pokoju. To nawet pokazuje, że studenci, którzy mieli telefony w tym samym pokoju, ich egzaminy miały gorsze wyniki, więc lepiej, jeśli ten telefon jest poza pokojem. Nawet nie chodzi o notyfikację, czy są, czy nie ma, chodzi o to, że podobno jak telefon jest w pokoju, to przeszkadza. To myślę, że nie jest jakimś prostą sprawą, żeby go wyrzucić. Co może nam pomóc jeszcze z produktywnością? Sen. Przede wszystkim te 7-8 godzin snu wpływa bardzo mocno na kreatywność. Posiadanie zielonych roślin w domu, czy zielonych, no jakiejś po prostu zieleni w pokoju. Ja właśnie sobie przypomniałam o moim mchu i będę na niego tu patrzeć i żeby mi tutaj zwiększał produktywność, więc ja wprowadzam mech <laughs> na widok. Drzemki lub krótkie przerwy, takie 5-10 minut w ciągu dnia. I jeszcze warto wspomnieć o tym, żeby najważniejsze decyzje podejmować rano, albo rano nie podejmować pierdołowatych decyzji, czyli jeśli tylko możemy, fajnie jest podejmować jakieś pierdołowate decyzje dzień wcześniej, zrobić to już szybciej, żeby mieć energię, taki zasób w głowie na podejmowanie ważnych decyzji wtedy, kiedy to potrzebujemy, bo nasz mózg się wyczerpuje i później nam brakuje sił na resztę ważnych spraw. To tyle.